czterystu Polaków kontra aż czterdzieści tysięcy Tatarów? Posłuchaj historii bitwy pod Chodowem. Od tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli od roku pięknej Wiktorii Wiedeńskiej, Rzeczpospolita jest w stanie wojny z Imperium Osmańskim. Przeszło dziesięć lat później sytuacja w naszym kraju nie jest zbyt kolorowa. Po kolejnej nieudanej wyprawie do Mołdawii armia koronna została zdziesiątkowana, a schorowany i wyczerpany psychicznie król Jan trzeci Sobieski miał coraz mniej siły, by wpływać na losy państwa. W takich okolicznościach Polacy cały czas musieli odpierać ataki wojsk tatarskich. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Tatarzy najpierw przybyli do należącego w tym czasie do Turków Kamieńca Podolskiego, aby przywieźć tam dostawy. Później ruszyli na północ, planując atak na Wołyń i wziąć ludzi w jasyr, czyli tatarską niewolę. Nieliczne oddziały polskie ruszyły w ślad za przeciwnikiem. Do starcia doszło w niewielkiej miejscowości Chodów. Polacy, widząc ogromną przewagę przeciwnika, cofnęli się do wsi. Miejscowi chłopi, którzy często byli odwiedzani przez zagony tatarskie, mieli przygotowane środki do obrony. Były to między innymi kobylice, czyli prowizoryczne zapory stosowane przeciwko konnicy. Oprócz tego użyto jako osłony płotów, dylów, stołów, drzwi czy nawet beczek z chłopskich chałup. Innym atutem Chodowa było to, że z jednej strony znajdował się tam staw, co ograniczało pole ruchu atakujących. Po tym, jak Polacy i Tatarzy zeszli z koni, rozpoczęła się walka. Tatarzy nie dysponowali praktycznie żadną siłą ogniową. Ostrzeliwali wieś strzałami z łuku. Polacy mieli broń palną, ale szybko zabrakło im amunicji. Poradzono sobie jednak z tym problemem, ładując broń grotami tatarskich strzał. Obustronny ostrzał trwał dosyć długo, bo aż sześć godzin. Wieczorem Tatarzy przybyli z poselstwem do wsi. Wysłannicy zażądali poddania się oblężonych, ci jednak kategorycznie odmówili. Zrezygnowani Tatarzy ustąpili, opuścili Chodów i skierowali się na Kamieniec, a potem na Budziak. W bitwie podobno każdy z Polaków odniósł mniejsze lub większe rany. Dwa tygodnie później król obdarował walczących pieniędzmi na leczenie oraz końmi. Pozostaje odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Jaka była proporcja sił w tym starciu? Przyjmuje się, że po stronie tatarskiej walczyło aż czterdzieści tysięcy jeźdźców, którzy zostali pokonani przez czterystu Polaków. Sprawa jednak nie jest tak oczywista i relacje z siedemnastego wieku są mocno przesadzone. Polskich żołnierzy faktycznie było około czterystu. Pamiętać należy, że byli to wojownicy zaprawieni w bojach, wyposażeni w długą broń palną, można powiedzieć polskie oddziały specjalne. Co innego Tatarzy, nie była to elita, co najwyżej tatarska czerń. Mało tego, nie było ich na pewno czterdzieści tysięcy. Polski historyk Marek Wagner szacuje siły tatarskie na maksymalnie cztery tysiące ordyńców, co i tak dawałoby znaczącą przewagę liczebną przeciwnikowi.